Ilona Andrássy de Csíkszentkirály et Krasznahorka. Budapeszt. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. W pierwszych dniach wojny Ilona Andrássy współtworzy z innymi węgierskimi arystokratkami Węgiersko-Polski Komitet Opieki nad Uchodźcami, który udziela pomocy uchodźcom z okupowanej Polski. Tworzą go przede wszystkim kobiety, działaczki społeczne pochodzące z węgierskich elit. Ilona Andrássy, córka hrabiego Manó Andrássyego i hrabiny Marii Chołoniewskiej, w ramach komitetu kieruje referatem rozmieszczenia i zakwaterowania. Do końca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku sekcji udaje się zapewnić schronienie dla około dziesięciu tysięcy polskich uchodźców. Hrabina Andrássy wizytuje obozy internowania dla Polaków, dostarcza im pożywienie, odzież i pieniądze. Ponadto udziela im pomocy w potajemnej ewakuacji do Jugosławii, w wyniku której od tysiąc dziewięćset czterdziestego do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Węgry opuszcza około czterdziestu pięciu tysięcy osób, głównie wojskowych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Andrássy zostaje przełożoną pielęgniarek Stołecznego Chirurgicznego Szpitala Ratunkowego w Budapeszcie. Opiekuje się osieroconymi dziećmi, które pozostają pod ochroną Międzynarodowego Komitetu Czerwonego Krzyża. Po wojnie hrabina zostaje pozbawiona majątku i wysiedlona do Hortobai, gdzie pracuje w gospodarstwie rolnym. Za domniemane szpiegostwo na rzecz państw Zachodu zostaje w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku skazana na cztery lata pozbawienia wolności. Po opuszczeniu zakładu karnego do śmierci pracuje jako starsza asystentka laboratoryjna w klinice ortopedycznej w Budapeszcie.